Serwusik. W tym odcinku zajmiemy się, jak podłączyć stary amplituner, stary wzmacniacz do telewizora współczesnej produkcji, chociażby Q L E D, O L E D i tak dalej, i tak dalej. A możemy to chociażby zrobić za pomocą przetwornika cyfrowo-analogowego, analogowo-cyfrowego, to po pierwsze. Po drugie, możemy to również, jeśli taki wzmacniacz, ale to już musi być nowszy amplituner lub wzmacniacz.
Chcesz dołączyć do mojej grupy o audio na Facebook? Wpisz w wyszukiwarkę zaznaczony tekst na niebiesko i wyślij prośbę.
Wejście H D M I, ale tym się dzisiaj nie zajmujemy. Nie zajmujemy się właśnie tematem podłączenia do współczesnych amplitunerów wzmacniaczy stereofonicznych. Oczywiście wszystko dotyczy wzmacniacza stereofonicznego starej daty produkcji. Przejdźmy zatem troszeczkę kadr, niech się nam zmieni.
Kadr mam zmieniony, tutaj przechodzę do zdjęcia, jakie widzicie, to telewizor i amplituner. Oczywiście też może być stary wzmacniacz. Zasada działania i podłączenia jest taka, taka sama, nieważne czy to będzie w polskim, czy będzie to również w zachodnim, czy tam japońskim sprzęcie audio. Przykładowe zdjęcie, jak wygląda wejście kabli R C A, czy tam cinch. Kable R C A, cinch, typ męski. Wejście optyczne, które jak widzicie jest przedstawione w tym wypadku optical. Jeszcze go można znaleźć pod nazwą Toslink. Tak wygląda właśnie to wejście, aby każdy z Was mógł sobie porównać zarówno w urządzeniu analogowo-cyfrowym, przetworniku analogowo-cyfrowym, jak i w telewizorze. Przetwornik analogowo-cyfrowy. Nie będę mówił w jakiej cenie, jakie polecam. Nie ma to sensu według mnie. To już zależy od waszych zasobów portfela, ile chcecie na to urządzenie przeznaczyć. Kabel D I N pięciopinowy. Nie będę również polecał. Można znaleźć w internecie pełno przeróżnych kabli różnych producentów w różnej cenie. Czy podobają Ci moje filmy? Czy uważasz, że otrzymałeś niezbędną wiedzę na moich filmach? Czy chcesz wspomóc moją dotychczasową twórczość? Proszę o kliknięcie w linki do programu partnerskiego ceneo, w jakim jestem. Mi coś kapnie, ciebie nic nie kosztuje. Serdecznie Ci za czynność dziękuję.
Nadmienię jeszcze, że inspiracją do tego filmu, jaki powstał, był znajomy mój dobry niejaki Robert z Opola, którego serdecznie tutaj pozdrawiam z tego miejsca. Myślę, że film jest w dość łatwy sposób i szybko zrealizowany. Dotrwałeś do tego momentu. Standardowo powiem Ci, abyś napisał tym razem kontakt. Dzięki śliczne za uwagę. Trzymajcie się, na razisko i hej!